W życiu Padre Pio była wzruszająca prostota, która zdawała się ukrywać za pokorą i ciszą największymi tajemnicami nieba. I właśnie w tej zasłonie tajemnicy spoczywają niektóre z najbardziej intrygujących i transformacyjnych objawień. Niewielu wie, ale pośród licznych przesłania wiary podzielił się z niektórymi duchowymi dziećmi czymś pozornie małym, ale co niesie zaskakującą duchową moc, co należy trzymać w jego kieszeni, aby niezbędny ani chleb każdego dnia, ani dusza duszy ponownie. To objawienie nie jest magiczną formułą ani przesądem, ale głębokim nauczaniem, zakorzenionym w całkowitym zaufaniu do boskiej opatrzności. Padre Pio zawsze był jasny. Nie chodzi o poszukiwanie materialnych bogactw na próżność, ale o uczenie się zaufania z niezachwianą wiarą w rękę Boga, która nawet troszczy się o lilie pola i ptaków nieba. Prawdziwe bezpieczeństwo nie jest w kasach ani gospodarkach, ale w sercu, które daje się ufając i pozostaje zjednoczeni z Chrystusem nawet w ucisku. I to w tej duchowej logice niesamowite wskazówki wynikają z noszenia w kieszeni jako znak ochrony i pewności siebie. Kiedyś wierzący, który cierpiał na ciągłe trudności finansowe, upokorzenie i udrękę za to, że nie był w stanie wesprzeć swojej rodziny, wyjechał do San Giovanni Rotondo. Z trudnym sercem powiedział ojcu Pio, że już wszystko próbował. Post, obietnice, złożona praca, ale wydawało się, że coś rozbiło mu życie. Ojciec Pio ze swoim głębokim i penetrującym spojrzeniem milczał przez chwilę. Potem potulnym głosem powiedział coś, czego nigdy nie zapomni. Syn zawsze trzyma w kieszeni mały obraz małego Jezusa, medal świętego Benedykta i trzeci, nawet jeśli jest mały. Tam jest wiara, jest opatrzność. Tam, gdzie jest modlitwa, są cuda. To może wydawać się zbyt proste, ale duchowość jest dokładnie stworzona z prostoty, jaką dumni pogardzają i to pokorne. To nie sam obiekt obsługuje cuda, ale gest wiary, jaką reprezentuje. Mając w kieszeni te święte znaki, są jak noszenie twojego serca, pewność, że Bóg jest z nami przez cały czas. Dziecko Jezus reprezentuje boską niewinność, czystość, która przyciąga miłość Ojca. Medal świętego Benedykta jest tarczą przeciwko złem, cichą modlitwą wyzwolenia i ochrony. I trzeci, ach trzeci, jest strumieniem zbawienia, który łączy ziemię z nieba, potężną broń w rękach prostego.
I w ten sposób ten człowiek wyszedł z niego przekształcony. Nie dlatego, że otrzymał kwotę pieniędzy lub natychmiastowe rozwiązanie twoich problemów, ale dlatego, że nauczyłeś się najcenniejszego sekretu. Kiedy naprawdę ufasz, niebo się porusza. W ciągu kilku miesięcy ich firmy zaczęły chodzić, ich długi były stopniowo zwolnione, a co ważniejsze, pokój powrócił do ich domu. Zachował trzy znaki wskazane przez Padre Pio w kieszeni, a ilekroć się bał, włożył rękę do kieszeni i modlił się w ciszy: Jezu, ufam wam. Czy zastanawiałeś się kiedyś, co nosisz codziennie w kieszeni? Czy są to tylko zwykłe przedmioty, czy też jest coś, co reprezentuje twoją wiarę, wasze poddanie się, wasz cichy krzyk do Boga? Ojciec Pio wiedział, że duchowe bitwy życia często ukrywają się jako problemy finansowe, konflikty rodzinne lub choroby. Wróg próbuje nas zdestabilizować tam, gdzie jesteśmy najbardziej narażani, a wsparcie materialne jest dla wielu kruchości. Dlatego jego orientacja nie polegała na generowaniu przywiązania do obiektu, ale wzbudzenie aktywnego i stałego postawy wiary. Utrzymanie małego Jezusa w mojej kieszeni jest jak powiedzenie: postanawiam chodzić z Bogiem nawet z niedoborem. Przynieść medal São Bento to codziennie przyjmować duchową postawę bojową. A trzeci to całkowite poddanie się Maryi, które prowadzi nas bezpośrednio do serca Jezusa. Nie wolno nam zapominać, że często zaczyna się obfitość w duszy, kiedy odkładamy bunt, strach, rozpacz, robimy miejsce dla Bożej łaski, aby działała w nas i wokół nas. Ile osób znajduje pokój tylko poprzez trzymanie trzeciej wiary? Ile wyzwoli wydarzyło się po prostu dlatego, że ktoś umieścił medal São Bento na przeklętym miejscu lub chory? Wiara, nawet mała jak ziarno gorczycy, porusza góry. I tego właśnie chciał nas nauczyć Padre Pio z tym prostym, ale potężnym gestem. Sekret ujawniony przez ojca Pio jest zatem nie tylko tym, co zatrzymać w kieszeni, ale jak go zachować, z wiarą, czcią, z całkowitym zaufaniem do Boga. To nie jest przesąd, to sakramentalne, to nie jest magia, to cud wiary. Kiedy to rozumiemy, przestajemy szukać tylko ludzkich rozwiązań naszych problemów i zaczęliśmy chodzić ze ustalonymi oczami na niebie. Zaufanie do Boga zaczyna się w małych szczegółach życia codziennego. Czy pamiętasz, aby postawić Boga przed swoimi drogami lub właśnie szukałeś ludzkich rozwiązań dla swoich wyzwań? Z biegiem lat wyłoniło się wiele zeznań. Inspirowani słowami Padre Pio przyjęli ten prosty gest noszenia tych świętych znaków i widzieli głębokie przemiany w ich życiu. Nie mówimy tylko o dobrobycie materialnym, ale konwersjach, uzdrowieniu emocjonalnym, pojednaniu rodzinnym, a zwłaszcza o powrocie do życia modlitewnego. Gest dotykania kieszeni i poczucia trzeciego, medal, obraz małego Jezusa, stał się codziennym przypomnieniem. Bóg jest ze mną, nie jestem sam. Jestem w świecie, w którym wszystko jest tak niestabilne i niepewne, gdzie finanse oscylują, a prace są niestabilne, jak znaleźć prawdziwe bezpieczeństwo? Ojciec Pio udziela nam tej odpowiedzi. Jedyną możliwą stabilnością jest wiara. Pieniądze mogą się zakończyć, drzwi mogą się zamknąć, ale ten, który ma wiarę, nigdy nie będzie bezradny. To nie jest obietnica ziemskiego bogactwa, ale stałej boskiej obecności. I to właśnie ta obecność zmienia wszystko. Przekształca rozpacz w nadzieję, niedobór wdzięczności, strach w odwaga. Jeśli dziś nie żyjesz niedoboru, nie zniechęcaj się. Pamiętaj, Bóg działa na prostotę. Być może rozwiązaniem nie jest coś wielkiego, ale w małym gestie, wykonanym z sercem pełnym wiary. Zacznij patrzeć z innymi oczami dzisiaj na tym, co nosisz ze sobą. Módlcie się, grając w te święte znaki. Pobłogosław swój dzień, gdy wychodzę z domu. Poświęcaj swoje drogi do Jezusa i Maryi. Te małe czyny mogą być początkiem nowej historii, jak wiele, które zaczęły się od prostej tak dla wiary. Czy wierzysz, że wiara może rzeczywiście zmienić twoją rzeczywistość finansową i duchową, nawet jeśli wszystko wydaje się niemożliwe? Padre Pio zawsze wzmacniał: módlcie się, miej wiarę, nie martw się. Dla wielu wygląda to jak utopia, ale dla tych, którzy mieszkali blisko niego, była to konkretna rzeczywistość. Widział owoce wiary, gdzie przed wystąpieniem było tylko rozpaczy. Codziennie był świadkiem bezpośredniego działania Boga w życiu tych, którzy ufali. I dlatego do dziś tak wielu zwraca się do Niego, prosząc o radę, błogosławieństwa, wstawiennictwo. Nie ofiarował magicznych formuł, ale wskazał ścieżkę krzyża, modlitwę i wiarę praktyczną. I w ten sposób liczył się każdy mały gest. Właśnie dlatego ten sekret ujawniony przez niego musi być traktowany z powagą i wiarą. Nie chodzi tylko o trzymanie w kieszeni, ale o noszenie w sercu. Za każdym razem, gdy patrzysz na swoją kieszeń i pamiętasz, że są tam te święte znaki, pamiętaj również, że zostałeś wezwany do zaufania, walki duchowej, pozostania stanowczym. Bez względu na wielkość długu, wyzwanie, kryzys, jeśli masz Boga, masz wszystko. To, co jest w kieszeni, jest tylko przypomnieniem tego, co jest w twojej duszy. Czy czujesz, że twój duchowy spacer jest wzmacniany przez konkretną wiarę w takie małe gesty? Wiara, kiedy jest żyła w konkretny i widoczny sposób, staje się latarnią morską dla tych, którzy chodzą w ciemności. Ojciec Pio wiedział, że serca, często rozdarte przez udręki materialne, potrzebują namacalnych oznak miłości, i obecności Boga. I właśnie to zaoferował. Nie tylko słowa, ale gesty, błogosławieństwa, błogosławione przedmioty, które przy użyciu z wiarą stały się instrumentami cudów. To, co może wydawać się tylko obrazem, medalem lub trzecim, w rękach wiernego zamienia się w most z niebo. To, co nosimy w kieszeni, dużo mówi o tym, co priorytetowo traktujemy. Wiele chodzi z klawiszami, pieniędzmi, kartami, urządzeniami elektronicznymi. Ale ilu idzie z czymś, co reprezentuje twoją wiarę? Ile ma widocznego znaku zaufania do boskiej opatrzności? Ojciec Pio, ujawniając ten sekret, zachęca nas do zmiany logiki świata na logikę Boga. Nie chodzi o porzucenie ziemskich obowiązków, ale o ich uświęcenie. Zjednoczyć codzienną pracę z cichą modlitwą. Aby szukać chleba każdego dnia, dusza żywi się również pewnością, że Bóg dba o wszystko. W tym gestie jest wyjątkowe piękno. Umieszczając w kieszeni obraz małego Jezusa, wierni przypomina, że wszechmocny Bóg postanowił dojść do kruchego, biednego i bezradnego świata. Urodził się w stajni między sianem a zwierzętami, aby pokazać, że wielkość nieba objawia się w pokorze ziemi. Noszenie tego obrazu obok was jest ogłoszenie, że ufamy temu, który stał się mały, aby uczynić nas wielkim przed Ojcem. Ma na to pozwolić, nawet w czasach upokorzenia, niedoboru i wstydu, świecić w nas światło nadziei. Medal świętego Benedykta z kolei jest jednym z najstarszych i najpotężniejszych w Kościele. W przypadku symboli odnoszących się do walki duchowej jest to cicha modlitwa egzorcyzmu i wyzwolenia. Posiadanie tego medalu w kieszeni jest jak noszenie niewidzialnej tarczy. Padre Pio zalecił swoje zastosowanie nie tylko do ochrony fizycznej, ale głównie duchowej. Wiedział, że wiele blokad finansowych i kryzysów rodzinnych pochodziło z ataków wroga, który wykorzystuje naszą emocjonalną kruchość i materiały aby odsunąć nas od łaski Boga. Biorąc ze sobą ten medal, wierne płacze o ochronę, uzdrowienie i ciągłe wyzwolenie. I trzeci, trzeciego nigdy nie można sprowadzić do akcesorium. On jest bronią, jest liną, która wiąże nas z Matką i przez nią jej Synem. Padre Pio powiedział, że trzecia była jego najpotężniejszą bronią. Ciągle go modlił, nawet gdy jego ręce zostały ranne przez rany pasji. Trzymanie trzeciej w kieszeni jest zawsze gotowe do bitwy, jak żołnierz, który nigdy nie upuszcza miecza. Nawet jeśli nie możesz modlić się o całą trzecią, po prostu dotykanie tego jest już aktem wiary, błagania, poddania się. Czy robiłeś sagradet przedmiotów żywych instrumentów swojej wiary, Czy też zostali zapomniani, tracąc znaczenie pośród codziennego życia? Padre Pio nie przemawiał tylko po instruowaniu. Mówił o przekształceniu. Kiedy nauczył czegoś pozornie prostego, jak to, co zatrzymać w kieszeni, tak naprawdę proponował wewnętrzną zmianę. Nie chodziło o coś, ale o ponowne zamówienie serca. Jego słowa przyniosły autorytet, ponieważ urodziły się z głębokiej intymności z Bogiem. Wszystko, co powiedział, zostało już udowodnione w jego ciele, w jego życiu cierpienia, modlitwy i całkowitego porzucenia boskiej woli. Jeden z najbardziej wzruszających epizodów związanych z tymi wskazówkami Pio przybył z włoską damą, matką trójki, która żyła w skrajnym ubóstwie po śmierci męża. Zdesperowana pielgrzyma do San Giovanni Rotondo i po spowiedzi z Padre Pio otrzymała od niego tę samą radę. Zawsze bierz małego Jezusa, medal świętego Benedykta i trzeci i módlcie się. Nigdy nie przestawaj się modlić. Po powrocie do swojego miasta wiernie przestrzegała tych wskazówek. Powiedział sąsiadom, że nawet nie wiedząc, jak zawsze był chleb na jego stole. I w tajemniczy sposób pomoc przyszła, gdy najbardziej jej potrzebowała. Powiedziała oczami pełnymi łez, że nie była przedmiotem jej własnego, który był cudem, ale żywa wiara, którą wzbudziły w niej znaki. Kiedy czuł się desperacko, włożył rękę do kieszeni i poczuł małego Jezusa. Kiedy strach przejął władzę, trzymał medal. Kiedy nadszedł smutek, ścisnął swój trzeci i zaczął się modlić, nawet we łzach. Jego życie, choć proste, stało się łańcuchem wiary, która zainspirowała wszystkich wokół niego. A jego historia rozprzestrzeniła się jako świadectwo wierności Boga. Czy rozumiesz, jak małe gesty są naprawdę wielkimi aktami wiary, które dotykają serca Boga? Duchowość nauczana przez Ojca Pio prowadzi nas do ponownego odkrycia wartości sakramentalnej. Nie zastępują sakramentów, ale przygotowują je i przedłużają. Są jak rozszerzenia łaski, widoczne znaki, które pomagają nam zachować naszą duszę i uważać na to, co jest wieczne. Kiedy wierzący zachowuje te trzy elementy w kieszeni, dziecko Jezusa, medal świętego Benedykta i różaniec, nie tylko robi obrazy, ale wiarę, że chce stać się widoczny. Zobowiązuje się do życia wcielonej, konkretnej, codziennej duchowości. Żyjemy w czasach, gdy wiara często stała się abstrakcyjna, wyłączona od codziennego życia i to osłabia naszą relację z Bogiem. Ojciec Pio ze swoją duchowością głęboko zakorzenioną na krzyżu wzywa nas do integracji wiary i życia. A jaka jest kieszeń, ale przedłużenie naszej rutyny, nasze ciało, nasze codzienne życie. Następnie uczy nas, jak przekształcić nasze kieszenie w żywych relikwii, gdzie mieszka w ciągłej pamięci, jaką jest z nami Bóg, że zapewnia, troszczy się, podtrzymuje i nigdy nas nie opuszcza. Może dzisiaj potrzebujesz tego dokładnie, ciche, ciągłe przypomnienie, że nie jesteś sam. Dotyk w kieszeni, która przypomina wam modlitwę, ufanie, podążanie za nimi. Niech zrozumienie, że nawet bez wielkich, widocznych cudów, Grace działa cicho w twoim życiu i że we właściwym czasie pojawią się owoce, ponieważ Bóg jest wierny, a ponieważ ci, którzy Mu ufają, jak nauczał Padre Pio, nigdy nie będą rozczarowani. Czy kiedykolwiek doświadczyłeś siły dobrze wykorzystywanego sakramentalnego z wiarą i stałością w bitwach twojego codziennego życia? Padre Pio zrozumiał, jak niewielu ludzi potrzebuje znaków. On sam był przez całe życie widocznym znakiem Boga dla świata. Jego rany, jego wzrok, jego obecność w spowiedzi, wszystko w nim mówiło o niebo, które nie jest odległe, ale obecne między nami. Kiedy wskazał, co zatrzymać w kieszeni, nie tylko udzielał porad nabożnych. W rzeczywistości przekazał sposób na spotkanie z nadprzyrodzonymi w trakcie naszego zwykłego życia. I tutaj jest tajemnica. Bóg objawia się we wspólnym, w małym, dyskretnym, ale tylko oczy wiary mogą zobaczyć. To objawienie o tym, co wziąć w kieszeni, nie zostało zrobione przez przypadek. Ojciec Pio zawsze był kierowany przez Ducha Świętego, a nawet w najprostszych rzeczach istniał głęboki sens. Dziecko Jezus, który symbolizuje delikatność i stałą obecność Boga wśród nas, zaprasza nas do zaufania oddziału. Twój obraz w kieszeni jest jak powiedzenie: Ojcze, tutaj jestem jako dziecko, które ufa w Twojej opiece. I ta wewnętrzna postawa ma fundamentalne znaczenie dla działania boskiej Providence. Kiedy działamy jako dzieci przed Bogiem, działa przed nami jako Ojciec. Kieszeń staje się następnie znakiem naszej kochającej i skromnej zależności. Medal Saint Benedikt z krzyżem i tajemniczymi tekstami przypomina, że jesteśmy na wojnie. Nie cielesny, ale wojna duchowa. Ile osób ma trudności finansowe, nie otwieraj drzwi, nie pracuje, która nie płynie i nawet nie uważa, że może być wpływ duchowy. Ojciec Pio ostrzegł, gdybyśmy wiedzieli, ile demonów nas otoczyło, natychmiast upadlibyśmy na kolana. On sam zmierzył się z okropnymi fizycznymi i duchowymi bitwami z wrogiem. I tak zawsze wskazywało instrumenty ochronne. Posiadanie medalu São Bento w kieszeni jest jak noszenie niewidzialnej zbroi. Należy oświadczyć, że ufamy władzy krzyża, która wyzwala i ratuje. A trzeci, a co z trzecim?
Dla Ojca Pio nie było bardziej potężnej modlitwy. Powiedział: kochaj Matki Bożej i spraw, by ją kochała. Zawsze recytuj różaniec. Dla niego trzeci był jak oddychanie. Każdego dnia modlił się dziesiątki, przeplatając się z mszy, wyznaniami, kere. To była twoja siła i wygoda. I to nie tylko słowami. Dotknął trzeciego z czcią. Wiedział, że istniała żywa obecność Maryi, Matki Miłosierdzia. Posiadanie jednej trzeciej w kieszeni ma zatem obietnicę miłości i ochrony Matki, wiedząc, że nie chodzimy sam. Czy zdałeś sobie kiedyś zdawać sobie sprawę, że Bóg chce być obecny nawet w twoich kieszeniach, w najprostszych nawykach, w najbardziej praktycznych decyzjach? Jest coś głęboko uzdrawiającego, aby wiedzieć, że nie musimy stawić czoła wszystkim własnej sile. Kiedy dotykamy naszych kieszeni i odczuwamy te oznaki wiary, to tak jakbyśmy słyszeli Boga szeptem: jestem z Tobą. I to poczucie obecności bliskości przekształca serca. Wielu, którzy postępowali zgodnie z tymi wskazówkami Pio Pio, zaczęło zdawać sobie sprawę z nie tylko zmian finansowych, ale duchowych. Czuli więcej pokoju, mieli więcej rozeznania w decyzjach, zaczęli bardziej modlić się, szukać sakramentów, żyć bardziej udzielonym, ponieważ znaki w kieszeni stały się nasionami nowego stylu życia. Ta praktyczna i konkretna duchowość jest bezpośrednią reakcją na dramaty naszych czasów. Żyjemy w erze niestabilności, niepokoju, pośpiechu, a to, co widzimy, to rosnąca liczba osób pogrążonych w długach, strachu, beznadziejności. Wielu zastanawia się każdego dnia, jak mam zapłacić rachunki, jak wspierać mój dom, gdzie jest Bóg w tym wszystkim. Padre Pius odpowiada swoim życiem i słowami: Bóg tu jest. Ale czy go wpuściłeś? Trzymanie tych trzech znaków w kieszeni jest zaproszeniem do tego otwarcia. To jest jak umieszczenie klucza duchowego w naszej codziennej odzieży, tworząc miejsce na boskie działanie. Ile razy jesteśmy tak rozproszeni naszą udręką, że zapominamy, że rozwiązanie może być bardzo bliskie, w czymś prostym, małym, prawie ukrytym, więc Bóg działa, ujawnia się w szczegółach. A jeśli mamy odwagę powitać tę logikę, zaczniemy zdawać sobie sprawę, jak bardzo nas kocha i prowadzi, nawet gdy wszystko wydaje się ciemne. Gest wkładania czegoś świętego w twoją kieszeń staje się codziennym ćwiczeniem wiary. Każdego ranka, kiedy się ubieramy, przygotowując się do dnia, dokonujemy wyboru. Możemy żyć, gdy świat żyje, lub możemy chodzić z widocznymi oznakami wiary, a także zbroją Bożą. Czy kiedykolwiek próbowałeś pocieszenia, aby zdać sobie sprawę, że nie walczysz sam, nawet w najtrudniejszych sytuacjach. Transformacja, którą ta praktyka wygenerowała w tak wielu sercach, jest bezpośrednim odzwierciedleniem duchowej siły sakramentu. Nie są talizmanami, nie są magicznymi przedmiotami, są oznakami łaski, kanałami błogosławieństwa, instrumentów wiary. A gdy używany z oddaniem i dostawą otwórz drzwi, rozpuszcza blokady, spokojne burze. W wielu zeznaniach słyszymy, że ludzie mówią, że po zaczęciu przyjmować te przedmioty do kieszeni, zaczęli być bardziej jasne w decyzjach, otwarte drzwi zaczęły się prosperować. Co więcej, znowu marzyli, wierząc, ufając. I za tym stoi boska logika. Kiedy stawiamy wiarę na pierwszym miejscu, Bóg rozkazuje wszystkie inne rzeczy. On sam powiedział w Ewangelii: najpierw szukaj Królestwa Bożego i Jego sprawiedliwości, a wszystkie inne rzeczy zostaną do ciebie dodane. Ojciec Pio przeżył tę prawdę, aby mógł uczyć jej z takim autorytetem. Prospert, który głosił, nie polegał na nagromadzonych dóbr materialnych, ale duszy w pokoju, serca pełnego łaski, życia żył w Bogu. A kiedy tak się dzieje, chleb każdego dnia nigdy nie przegapi. Może nie zostać pozostawiony, ale nigdy nie zostanie pominięty. Ta obietnica utrzymania jest prawdziwa, ale wymaga aktywnej wiary. Nie wystarczy umieścić znaki w bols jako ten, który nosi amulet. Konieczne jest uczynienie zobowiązania życia. Dotknięcie tych obiektów musi być wezwaniem do modlitwy. Powinny pamiętać o każdej chwili. Módlcie się, ufaj, wytrwaj. Ręka, która dotyka trzeciego, musi być ta sama, która wstaje, aby pomóc innym. Medal z São Bento w kieszeni powinien zainspirować walkę z uzależnieniami i grzechem. Obraz dziecka Jezus musi karmić nas czułość, pokora i miłość. Czy przeżyłeś swoją wiarę jako konkretną ścieżkę, która przekształca twoje codzienne postawy, czy też pozostała tylko słowami i intencjami? Duchowość Ojca Pio zachęca nas do oddzielenia wiary i życia. Nigdy nie wierzył w teoretyczną religię luźnych pomysłów i pustego głoszenia. Wszystko w nim było spójne. Jego modlitwa, jego ból, jego miłość, jego cisza. Przeżył to, czego nauczył. I tak każde słowo, które pozostawiło, ciężko rezonuje do dziś. Twoje wskazówki dotyczące tego, co zatrzymać w kieszeni, to wezwanie do tej spójności życia. Jeśli wierzymy, że Bóg zapewnia, musimy żyć jako ci, którzy ufają. Jeśli powiemy, że Maryja jest naszą matką, musimy przylgnąć do jej trzeciej jako dzieci, które nie uwolnią dłoni matki na środku burzy. Jest to ciche zaproszenie, które produkuje nas dzisiaj. Nosić w kieszeni, tak, ale zwłaszcza w sercu te oznaki wiary. Pozwól im kształtować nasze decyzje, nasze reakcje, nasze spojrzenie na świat. Mężczyzna, który nosi w kieszeni trzeci, nie jest tym samym, który daje się rozpaczyć na pierwszym problemie. Kobieta, która trzyma się z tobą, medal São Bento, jest już w pozycji modlitwy, zanim jeszcze zaczniesz dzień. Młody człowiek, który nosi obraz dziecka Jezusa z miłością, jest już chroniony, nawet jeśli nie zdaje sobie sprawy. Czy chcesz uczynić swoją wiarę stylem życia, w którym nawet twoje kieszenie są odzwierciedleniem twojego zaufania do Boga? Decyzja o życiu wiary w konkretny sposób, niosąc w kieszeni, co Padre Pio wskazał z tak dużej kratą duchową, obraz małego Jezusa, medal świętego Benedykta i trzeci, jest czymś więcej niż gestem litości. Jest to akt pewności siebie, porzucenie, całkowite poddanie się boskiej przodziej. A kiedy ta wiara staje się praktyczna, codziennie cicha, ale stała, zaczyna wytwarzać widoczne owoce. Nie tylko w dziedzinie materialnej, jak wielu się spodziewa, ale w głębokich korzeniach duszy, gdzie Bóg prowadzi uzdrowienie, wyzwolenie i transformacje, których żadne pieniądze na świecie nie mogą osiągnąć. Ojciec Pio nie chciał tworzyć wielbicieli zależnych od widocznych cudów, ale dzieci duchowych, które szły z ustalonymi oczami w niebie, nawet gdy ziemia staje się sucha. To, co ujawnił o tym, co zatrzymać w kieszeni, tak, potężny sekret, ale staje się prawdziwy tylko dla tych, którzy decydują się na życie z wiarą, wytrwałością i miłością. To nie jest przesąd, ale wcielona wiara żyła z prostotą i czystością serca. Bóg działa na szczegóły i właśnie w tych szczegółach pokazuje nam, ile z nas, bez względu na to, jak duży kryzys finansowy, choroba lub ucisk rodzinny. Serce, które pozostaje mocne w Bogu, nawet z prostą trzecią w kieszeni i modlitwą w jego sercu, ma już bogactwo, którego świat nie może ukraść. Nie jesteś sam. Ojciec Pio idzie z wami, wstrzymuje się za tobą i pragnie bardziej niż cokolwiek innego. Widzisz, jak osiągniesz pokój, który tylko Bóg może dać. Uwierz mi, gdzie jest wiara, jest opatrzność, a tam, gdzie jest pewność siebie, niemożliwe zaczyna się zdarzyć. A jeśli dzisiaj czujesz serce grane przez to przesłanie, jeśli coś w tobie wzbudziło głębsze pragnienie wiary, wiedz, że to dopiero początek. Nie zatrzymuj się tutaj. Kontynuuj swój duchowy spacer z tymi, którzy rozumieją bóle duszy i drogi nieba. Kliknij teraz na listę odtwarzania Pio Reflections, która pojawia się na ekranie, a także link ustawiony w komentarzach. Tam znajdziesz inne rewelacje, porady i modlitwy, które poprowadzą cię w tę podróż wiary, pocieszenia i nadziei. Ojciec Pio czeka na ciebie, opatrzność też.